Ponad 150 uczniów wystartowało w warszawskich eliminacjach okręgowych 39. edycji Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych, które w tym roku odbyły się w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Na uczestników olimpiady czekały zadania teoretyczne i praktyczne w 8 blokach tematycznych.
Jednym z zadań bloku Żywienie człowieka i gospodarstwo domowe jest wyrobienie makaronu i uzyskanie później suchego produktu na końcu zadania. W tym czasie uczniowie są ocenieni przez nas pod względem doboru składników, odpowiedniego przygotowania, więc założenie fartucha, umycie rąk, umycie odpowiednich składników i następnie wyrobienie ciasta, pokrojenie makaronu i uzyskanie suchego produktu.
Tegoroczne zadania w bloku mechanizacji rolnictwa to ocena zużycia wału korbowego na podstawie oględzin i dokonania wymiarów, wykonanie przeglądu codziennego ciągnika tzw. P1 oraz wypoziomowanie pługa poprzecznego i podłużnego. W ramach tych pytań oceniający biorą pod uwagę sprawność wykonania zadania, umiejętność wykonania zadania, również przestrzeganie przepisów podczas wykonywania tego zadania, jak również do oceny wchodzi uzasadnienie teoretyczne podjętego zadania.
Jest to zadanie polegające na rozpoznaniu 10 odmian jabłoni i opowiedzeniu kilku słów o wskazanej danej odmianie. Zdarzają się tacy wspaniali i posiadający ogromną wiedzę uczestnicy, którzy dosłownie w kilka chwil są w stanie odgadnąć, jakie to są odmiany i opowiedzieć wyczerpująco na ich temat. Widać, że są to praktycy, są to sadownicy, którzy wychowali się w gospodarstwach sadowniczych.
Na najlepszych czekały nie tylko dyplomy i nagrody, ale przede wszystkim możliwość uczestniczenia w etapie centralnym olimpiady, który w maju odbędzie się w Olsztynie. W sumie z okręgu warszawskiego do Olsztyna pojedzie 31 osób.
Olimpiady na tym poziomie już mają to do siebie, że nie może być pytań zbyt łatwych. Z roku na rok ten poziom wymogów, zadań rośnie, ale z drugiej strony trzeba też powiedzieć, że i wiedza komplikuje się. Uczeń musi coraz więcej wiedzy posiąść, żeby rozumieć lepiej procesy, jakie mają miejsce w rolnictwie, a pamiętajmy, że rolnictwo ma do czynienia z organizmami żywymi i tam często te zależności przyczyna-skutek nie są takie proste, jak to jest w przemyśle.
W tym roku pojawiło się w okręgu warszawskim bardzo dużo młodzieży, która ociera się o granicę setki, to jest rzadkość, a jakbym tak podsumował osoby Powyżej 90 punktów, to myślę, że tak dobrego wyniku też jeszcze nie było.
Zależy nam na tym, żeby jak najwięcej młodzieży wiejskiej studiowało, bo to jest warunek tego, aby wieś się rozwijała i aby wieś osiągała standardy podobne jak w miastach, jak też standardy podobne jak w krajach wysoko rozwiniętych.
Wszystkim tym, którzy zakwalifikowali się do udziału w finałach w Olsztynie, życzyłbym uwierzenia w siebie, nabrania pewności siebie, że bez problemu mogą przejść przez studia wyższe i żeby tylko w to uwierzyli. Jak uwierzą i będą nadal tak działali, jak przygotowując się do olimpiady, to kariera zawodowa stoi przed nimi otworem.